Czy któraś z tych osób to przyszły prezydent? Pożyjemy, zobaczymy. Ale zapytaliśmy ich o produkcję energii.
Za dziesięć lat Polska nadal powinna używać węgla do produkcji energii.
Za dziesięć lat byłoby dobrze, gdybyśmy mogli z węgla wyjść. Ja chciałbym, żebyśmy uruchomili duży program inwestycji w energetykę jądrową, żeby to było możliwe. Ale żeby było to możliwe, to musimy zbudować do tego czasu wystarczającą liczbę elektrowni, żeby mieć czyste źródła energii. No bo nie możemy dopuścić do sytuacji, w której po prostu będzie nam grozić blackout.
Powoli wychodzimy z węgla i mamy czas do roku dwa tysiące czterdziestego, natomiast no tego węgla w miksie, w miksie energetycznym będzie coraz mniej, dlatego że stawiamy na energię nuklearną i na odnawialne źródła energii, no i mamy gaz jako, jako to paliwo przejściowe.
Nie. Każdy, kto wam mówi, że Polska stoi węglem i że to jest polskie złoto, po prostu ściemnia albo jest idiotą. Polska, żeby miała szansę na tanią energię, żebyśmy byli niezależni energetycznie, żebyśmy przestali sprowadzać energię z zewnątrz, musi wreszcie przyspieszyć transformację energetyczną. A więc inwestycje w wiatr, w energię ze słońca, w energię z atomu. Ważnym krokiem w tym kierunku byłoby, i o tym też już rozmawiam z komisarzami w Unii Europejskiej, żeby elementem naszej polityki bezpieczeństwa w Europie była też polityka energetyczna.
Mam nadzieję, że tak nie będzie i że wyrobimy się z zieloną transformacją szybciej, bo musimy się wyrobić. To nie jest dzisiaj tylko i wyłącznie kwestia emisji, to jest dzisiaj przede wszystkim kwestia opłacalności. Ceny energii produkowanej z węgla, ona jest drastycznie wysoka, w, a odpowiedzią są odnawialne źródła energii i atom. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej doprowadzimy do sytuacji, w której z węgla nie będziemy musieli korzystać, tylko że to musimy też zrobić sprawiedliwie. Nie wyrzucać ludzi na bruk bez perspektyw, tylko przekwalifikowywać ich do innego działania i przede wszystkim bardzo szybko robić procesy, magazyny, kolejne farmy, elektrownie, małe elektrownie jądrowe. To się musi dziać bardzo szybko.
Przypominamy, że to są odpowiedzi kandydatów, którzy zgodzili się z nami porozmawiać. Ale jeżeli chcecie poznać poglądy wszystkich kandydatów i zobaczyć, do którego Wam najbliżej, to odsyłamy Was do porównywarki poglądów na mam prawo wiedzieć kropka p l. Krótka piłka, idź na wybory.